Więc ostatni segment nawet się fajnie składa, bo jeśli chodzi o temat kreacjonizmu, film Arka w ciemności. Jest to produkcja, wiadomo, niezależna, chrześcijańska. Ja też jestem na pokładzie tego projektu dzięki kontaktowi z Genesis Apologetic i Ralphem Steinem. I też im pomagałem przy korekcie polskich napisów. I skoro jestem na pokładzie i też jadę do Skorzęcina na ten mesjański zjazd, dokładnie będzie to w weekend, 18 do 20 października. Pokazałem to organizatorom, że jest taki film chrześcijański. No byli zachwyceni i mówią, że dlaczego by nie pokazać tego na tym zjeździe. Więc mówię, ja jestem <laughs> jak najbardziej za, bo to jest pokazanie Biblii od strony naukowej, gdzie Kościół też z tym ma problem. I ja tam pojadę. No i tak wyszła kwestia, bo tam są napisy, nie wszyscy nadążają za tymi napisami. A propos napisów, to na YouTubie możecie już oglądać transkrypcję, też chociażby do tego programu. Jak włączycie sobie takie CCC w odtwarzaczu, to wam się będą wyświetlać napisy tego, co ja mówię. I jeżeli jesteście osobami niedosłyszącymi lub niesłyszącymi, możecie oglądać programy na YouTubie po prostu w napisach. Wszystko jest w napisach, nawet shorty. I tak są one wyświetlane, że chyba zdążycie. Ale w przypadku tego filmu organizatorzy mówili mi, że no chyba nie nadążą <laughs> z tym czytaniem, więc ja mówię, no dobra, no skoro nie nadążacie z czytaniem, to ja będę czytał i najprawdopodobniej przygotuję wersję taką czytaną, gdzie tylko, tylko i wyłącznie ta wersja będzie udostępniona podczas tej projekcji tam w Skorzęcinie. A co to za film? Taka zachęta w postaci takiej zajawki tutaj filmowej.
The Ark and the Darkness.
Tak więc w Skorzęcinie, dokładnie tego 18 października, mniej więcej chyba około godziny 20, rozpoczniemy tą projekcję. Ja tam wprowadzę jeszcze w ten temat kreacjonizmu, kto stoi za tym filmem i półtorej godziny sobie popatrzymy na ten film. Może jakaś dyskusja będzie, nie wiem, ale jaki odbiór tego filmu będzie, ale na pewno chcę to pokazać tam na tym mesjańskim. Trochę jakby dwie tematyki po prostu, ale zjazd mesjański to tak brzmi dziwnie, ale tak naprawdę to jest wszystko związane z Biblią. Więc jeżeli w Biblii jest nauka, a nauka mówi, że jej tam nie ma, to trzeba tą naukę też pokazać. I więc, moi drodzy, tak będzie właśnie w przypadku filmu Arka w ciemności, na którą Was zapraszam. Mówiłem wcześniej o różnych projektach i chciałbym właśnie, żeby film Arka w ciemności trafił do Was w postaci albo wideo on demand, czyli wideo na życzenie, albo w postaci fizycznej płyty DVD z napisami i, no powiedzmy, lepszym lektorem niż ja, <laughs> jakimś profesjonalnym lektorem. Tak więc to wszystko wiadomo, wszystko wymaga niestety nakładów finansowych, więc jeśli będziecie zainteresowani tym filmem i chcielibyście go mieć w swojej bibliotece filmowej, no to jak najbardziej jestem otwarty na to, żeby taki film no, do Was trafił. A też jeszcze po drodze są jeszcze inne materiały edukacyjne dotyczące na przykład Eksodusu. No jest mnóstwo materiałów, którymi ja tak szczerze mówiąc chciałbym się z Wami podzielić. To by było wszystko, jeśli chodzi na dzisiejszy program Co Słychać. I tak mówię, od dzisiaj programy na kanale Wartościowe Życie będą miały taką formę troszeczkę może skromniejszą, mniej przypominającą, czy idącą przypominającą kanał telewizyjny, ale chodzi o tą treść, którą z Wami się chcę dzielić, moi drodzy. Zapraszam Was do oglądania, śledzenia kanału Wartościowe Życie, tam na Facebooku, tu na YouTubie. Bądźmy razem i działajmy. Ja Wam przygotuję pewne materiały, które są dla Was właśnie przygotowywane, czy to Gabriel Simkin i jego nowe kazania, czy jakieś programy edukacyjne. No to wszystko będę robił. Jeśli, daj Boże, te zmiany, nazwijmy to zawodowe, pójdą w tym kierunku właściwym, to tak naprawdę dla Was tylko błogosławieństwo większością tych programów, bo będę miał na to troszkę więcej czasu niż teraz.
A jeszcze miałem mieć jeszcze ich mniej. Tak więc mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. W Bogu nadzieja. Dziękuję Wam. Shalom i do zobaczenia w następnym programie z różnych cyklów tutaj na kanale Wartościowe Życie. Ten program z cyklu Co Słychać najprawdopodobniej na przełomie października i listopada, bo będę chciał powiedzieć, jak minęły święta, no i co właśnie z tym kanałem, nie? Pa.